You, Carrie, to go with Juju and BB.
Carrie, idź z dziewczynami.
You have a rehearsal dinner to get ready for, right?
Przygotuj się do próbnej kolacji.
Oh, yeah.
And we're gonna go hang out with Eric for a while.
My porozmawiamy z Erikiem.
Okay.
Oh.
Take good care of him.
Zadbajcie o niego.
All right, well, you guys go. You guys We're gonna go spice things up.
Idźcie już. Podkręcimy atmosferę.
Bye, guys.
Take care to the loo.
Czółko, kochani.
Take care. Cheers.
We want Carrie to have the best possible time at her rehearsal dinner, but we know she's uncomfortable being in the spotlight.
Chcemy, by Carrie świetnie się bawiła na próbnej kolacji. Wiemy, że nie lubi być w centrum uwagi.
Mm-hmm. And you know what? Weddings are not only about the bride.
Na ślubie liczy się nie tylko panna młoda.
Grooms can take the spotlight too.
Narzeczony też może stać się gwiazdą.
Especially tonight.
Zwłaszcza dziś.
We're ready, Eric.
Jesteśmy gotowe.
Come on in, Eric.
Wejdź.
Surprise!
Niespodzianka.
How are you?
Yeah?
Co to?
Well, we know some of the anxiety that
Okay.
Wiemy, jak stresują was przygotowania do ślubu.
came along with putting this wedding together. Right. So we just thought, what better way to bring
Pomyślałyśmy więc, że się
To just have fun.
some joy,
zabawimy.
Throw it up there.
you know?
And we would love if you could do drag.
Dlatego chcemy cię przebrać.
What do you think?
Co ty na to?
This is so out of my realm.
To zupełnie nie moja bajka.
But you tried shooting, so
Ty spróbowałaś strzelania.
I'm never gonna live it down at work, but I'm in for it.
Koledzy z pracy mnie zamęczą, ale trudno.
I will try this for the sake of Carrie.
Zrobię to dla Carrie.
She's gonna love it.
Zachwyci się.
Carrie's absolutely obsessed with drag queens, and I love Carrie a lot.
Uwielbia drag queen, a ja uwielbiam ją.
Otherwise, I wouldn't be doing any of this craziness.
Inaczej nigdy bym się na to nie zgodził.
Love it. So I'm gonna let you start the makeup.
Okay.
Leave you guys alone.
Cudnie, nałóż mu makijaż.
I'm gonna go get a drink, and I'll be back in 15 hours when she's done.
Napiję się i wrócę za 15 godzin, gdy ona skończy.
All right, have fun.
Bawcie się dobrze.
<gasps> I love Eric.
He is going to be one drop-dead gorgeous drag queen.
Uwielbiam Erika. Będzie z niego piękna drag queen.
That this is the perfect way to like shake things up, have a little fun, and also rally around and support her.
Zabawimy się, a on okaże w ten sposób wsparcie swojej narzeczonej.
The first thing we always start with is covering our brows.
Zawsze zaczynamy od zamaskowania brwi.
All right, it's gonna be insane.
To będzie szaleństwo.
I'm really excited to see Carrie's reaction, but I am pretty nervous.
Nie mogę się doczekać reakcji Carrie, ale trochę się denerwuję.
It's mostly just around, like work.
Nie wiem, co powiedzą moi koledzy.
Yeah, I mean, you're a cop.
Jesteś policjantem.
Right, exactly.
Właśnie.
Well, I guess I'll appreciate how long it takes, Carrie to get ready.
Za to zrozumiem, dlaczego Carrie szykuje się czasem długo do wyjścia.
Something tells me you might take a little bit longer than her.
Podejrzewam, że u ciebie potrwa to nawet dłużej.
She's saying I'm not as pretty as she is?
Twierdzisz, że jestem brzydszy?
You're beautiful.
Wiedziałem, jesteś śliczny.
I cannot wait. I'm so excited.
Nie mogę się już doczekać.
Hi, everybody.
Cześć!
We have a very special surprise for you, Carrie.
Mamy dla ciebie wyjątkową niespodziankę.
Yeah.
Are you ready for this?
Jesteś gotowa?
Come on in.
Jasne.
Ladies and gentlemen, let's welcome
Panie i panowie, powitajmy Mirandę Wright. Dzięki!
Oh my God, he's so beautiful.
Jest piękny.
Like, this is so <laughs> crazy.
A to jakieś szaleństwo.
She's most excited because I'm like 5'8" now.
Cieszy ją, że jestem wyższy. Świetnie wam poszło.